Siemano wszystkim. Będziecie mieli drugiego wroka z podobnej perspektywy. To jak widzicie, już jest Westwood pomalowany. I tak sobie podłączyłem pług, bo wczoraj gościu jeden napisał, że czeka na filmy z orki. To sobie pooramy chwilę. To tylko w miarę ustawię tak kamerę trochę na bok. Coś tam będziecie widzieli. Dobra. Lecimy. To jest ogólnie, parę razy widzieliście filmy z koszenia. Za wolno. Daj, skakuj. To jest za szybko. Trochę się przepycha, ale chodzi tylko o to, żeby obrócić to. I tak to już jest walka z trakcją, a nie z tym, że traktorek nie ma siły. O, jaki kamień wyskoczył. Tutaj się ten bieg wyskoczył. O, ten bieg. Na czwóreczce. Ta strona, wam powiem, że jest kurwa przejebana. Tu już jest tak twardo, że ciężko w ogóle coś wytargać. Zobaczymy, to co pójdzie, to pójdzie. A nie pójdzie, to nie pójdzie. Musi być przechylony. O, o, widzicie? To co słychać, to jest nowy pasek jeszcze. Tak więc będzie ładnie spalony. To się wymieni. Pasek to jest chuj. Mogłem wziąć i tak przekosić sobie tą trawę. Tutaj tego kawałka nie oram, bo tutaj są jeszcze jakieś kurwa. Chuj wie co, nie znam się. A tam poorałem kawałek ziemniaków, kurwa, nawet o tym nie wiedziałem. Tam jeszcze. Kurde, dwie skiwy by wtedy robiły robotę. Muszę też o tym pomyśleć. Ale to raczej na wiosnę. Ale ziemia przerzuca ładnie, nie radli.
Za każdym razem, jak mam nowy pasek, za każdym razem tak jest. Tak, wiecie. Tutaj co będzie, to będzie po tej stronie. No widzicie, jak on prowadzi. Ale tutaj były dwa lata z rzędu ziemniaki. To kurwa ciężko było cokolwiek, oj, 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 zrobić. Bardziej skupię się na tym, żeby to spróbować wyprostować. Aczkolwiek nie wierzę, że się uda. Jak wam się podoba w ogóle kolor? Ogólnie mógłbym trochę głębiej jeszcze robić, ale po co? Zobaczcie, tu jest i tak z ledwością odkładnia, więc się nie jest praktycznie do końca zagłębione i tak by głębiej nie poszedł, nie ma to sensu. Ale musiałbym odkręcić zaczep. Prostuj, prostuj. Jakbym odkręcił ten zaczep, to mógłbym sobie pozwolić na to, żeby ten pług, jak wiecie, jak jest taka różnica terenu, że jak gdzieś wjeżdżam coś, to on wyskakuje mi do góry, bo się na zaczepie blokuje. Oj! A tak to wiecie, co by było, nie? By ładnie po prostu wyprostował teren. No i tutaj mamy rodeo po tej stronie. <laughs> Tą jedną skibą ani wyprostować tego, ani chuj. Ciężko jest. Były dwie skiby, to jedna by szła w miarę prosto, a drugą by się kryło to, co nie trzeba, a, a tak to jest przejebane całkowicie. Ten środek też by musiał być trochę cięższy. Kurwa nie wygląda, ale idzie. To też połowę mniej przejazdów przy dwóch skibach. Ale, o właśnie, już się zaczyna.
Tutaj nie obrócił. Jedziemy trochę wolniej. No i widzicie, i w tym miejscu właśnie teraz szum dochodzi. Tak, takie kępy trawy dwa razy to się odcina. Ogólnie to jest kawałek, którego nie dawałem rady wiosną zaorać, bo było tak twardo. Gdybym cały czas tak siedział, to było git. Tak, raczej poproszę sąsiada, żeby to przejechał. Ale wolniej, może nie tak ładnie to wygląda. Ale dało się przejechać. Nie wierzyłem w to, że to w ogóle pójdzie. Dobra, przerwało mi w trakcie, wiecie, wiecie, i nawet nie zauważyłem. Oj, a czemu to tak? Czemu parujecie? Nieładnie to. A świeci to jeszcze? Co to jest? Jeszcze świecą. O, no tak to jest z, Chin z chińskimi wyrobami. Tak więc tak to wygląda mniej więcej. Wiadomo, jest, no zobaczcie, jak to jest krzywo, nie? No ale traktorek jest za lekki. Tutaj do poprzewracania. No jakieś siedemnaście centymetrów to to robi. siedemnaście osiemnaście centymetrów, no widzicie, parę przejazdów. Po to nie wiem, po te dziesięć centymetrów szerokości, czy może piętnaście. To jakoś to robi. Ja sobie spróbuję zrobić jak najwięcej. I tyle, już nie będę was męczył. Było takie oglądanie, bo oglądanie.
Zobaczcie. Nie jest źle. Po prostu by trzeba było ładnie, równiutko jechać, a jak człowiek się skupia też trochę na nagrywaniu, żeby coś było widać, patrzy się do tyłu, no to wiecie, jak to wszystko wygląda, nie? Tak więc dzięki za uwagę. Do następnego, trzymajcie się, cześć.